Szkolna biblioteczka. Witajcie, kochani. Zapraszam Was do wysłuchania niezwykłej opowieści pani Joanny Klary Teske pod tytułem Wschód i zachód słonia. Czy chcecie dowiedzieć się, co w życiu jest najpiękniejsze i najważniejsze? Posłuchajcie. Była raz sobie mała słoniczka. Mała słoniczka była jak wszystkie inne małe słonie. Gdy coś ją ucieszyło, stawała się lekka. Oczywiście jak na małego słonia. Gdy poczuła się szczęśliwa, jej cztery łapki odrywały się od ziemi, jakby słoniczka tańczyła w stanie nieważkości. Gdy słoniczka była rozradowana, wówczas unosiła się nad ziemią i byle podmuch wiatru mógł porwać ją ze sobą w przestworza. Dla bezpieczeństwa jej mama słoń przywiązywała wtedy słoniczkę za jej dziecinny ogonek do swojego dorosłego ogona i gdy powoli kołysząc się szła razem z całym stadem, mała słoniczka powiewała na wietrze jak balonik. Kiedy z kolei mała słoniczka była przygnębiona, jej krok stawał się powolny i człapiący. Gdy słoniczce było na świecie dokuczliwie źle, stawała się tak ciężka, że jej nieduże łapki zostawiały w piaskach pustyni wyraźne zagłębienia. Wtedy jej mama słoń, nie zwlekając ani chwili, podsuwała trąbę pod brzuszek słoniczki i mała słoniczka kołysała się, jak na huśtawce, w prawo i w lewo, tak długo, jak długo było trzeba, by ukoić jej smutek. Czas płynął i słoniczka podrastała. Już nie była małą słoniczką, tylko po prostu słoniczką. I mama słoń zrozumiała, że wkrótce jej córeczka zapragnie poznać świat.
Chodź, słoniczko, mam ci coś ważnego do powiedzenia, powiedziała mama słoń pewnego razu. Gdy pod wieczór pomarańczowe słońce wtapiało się w pomarańczową pustynię, a stado szarych słoni w szarym zmierzchu wyglądało jak stado cieni. Jeśli będziesz sama, moja słoniczko, to w chwili uniesienia i serdecznej radości pamiętaj zawsze owinąć trąbę wokół czegoś, co jest bardzo ciężkie, wokół rosłej palmy albo ogromnego głazu, tak abyś nie odfrunęła do gwiazd. Kiedy natomiast, słuchaj kochanie uważnie, poczujesz, że jest ci bardzo ciężko i bardzo jesteś nieszczęśliwa, to rozłóż cztery łapki na boki, a wtedy piaski pustyni nie pochłoną cię tak łatwo. I staraj się sobie przypomnieć, jak to było kiedyś, gdy jak balonik unosiłaś się nad światem. Mama słoń umilkła i słoniczka dostrzegła, że zapadła już chłodna, pustynna noc. Dookoła panował mrok, a naprzeciwko słoniczki błyszczały ogromne ślepia jej mamy. A teraz najważniejsze, słoniczko, słuchaj mnie jeszcze przez chwilkę. Zawsze pamiętaj, że będę przy tobie i gdy mnie przy tobie nie będzie, że ciebie bardzo, bardzo kocham. Słowa bardzo, bardzo mama słoń wymówiła bardzo powoli i słoniczce, nieco już sennej, wydały się tak długie jak mamina trąba. To bardzo ważne, moja słoniczko, powiedziała mama. I słoniczka, która już zamknęła oczy, poczuła, jak mama miękko i czule całuje ją w czoło. Minęło zaledwie parę dni od tej rozmowy, gdy słoniczka podbiegła do mamy, która w rozlewisku rzeki brała błotną kąpiel i spytała: Mamo, jestem już chyba dość duża, by powędrować w świat. Jak myślisz? Myślę, że jeśli bardzo tego pragniesz, to znaczy, że jesteś dość duża. Więc jestem dość duża, zdecydowała słoniczka. Trochę wyruszę, a potem wrócę. Dobrze, kochanie, pamiętasz moje trzy rady? Tak jest, odpowiedziała słoniczka z szelmowskim uśmiechem. Pamiętam, mamo. A potem owinęła trąbę wokół trąby mamy i delikatnie się poczochrała. Ach, ty moje pieścidełko, rozrzewniła się mama słoń, ale powiedziała poważnie. Z życiem będziesz się zmagać. Możesz być dzielna, słoniczko, możesz to życie pokochać.
Tak będzie łatwiej? Słoniczka zaczynała się niecierpliwić. Żyć? Niekoniecznie, odparła mama słoń z rozwagą, ale nie będziesz żałować tego, co zrobiłaś i może pogodzisz się z tym, że nie na wszystko starczyło ci czasu. Słoniczka pożegnała się z mamą, a potem stropiona przystanęła. Hmm, nie bardzo wiedziała, w którą stronę ogromnego świata pragnęła się udać na dobry początek. Coś jednak, czego dawniej nie znała, jakiś zew dzikiego świata, który w dodatku niewątpliwie dochodził z głębi niej samej, wołał ją hen w nieznane. Nieznane leżało i w górę rzeki, i w dół rzeki, i po tej, i po tamtej jej stronie. Nieznane było wszędzie, gdzie nie było mamy. Wreszcie słoniczka ruszyła truchtem w stronę kępy palm widocznych w oddali. Uszy powiewały jej w rozgrzanym pustynnym powietrzu. Ten trucht i wiatr w uszach, albo też poczucie nieograniczonej po raz pierwszy w życiu swobody wprawiły słoniczkę w stan lekkiego uniesienia. Słoniczka dobiegała już w cień palm, gdy poczuła, jak jej łapki odrywają się od ziemi. Była na szczęście dość blisko, by zgodnie z instrukcją mamy owinąć trąbę wokół najbliższej palmy. Ale najwidoczniej palma była zbyt młoda, albo słoniczka zbyt szczęśliwa, bo naraz obie, palma i słoniczka, zaczęły unosić się w górę. Umiesz fruwać? Wrzasnął małpek, który dotychczas siedział cicho w koronie palmy. Tylko gdy jestem szczęśliwa, odparła słoniczka przez nos, roztropnie nie puszczając drzewka. Kim ty jesteś? Jestem małpiszonem, zawołał przejęty małpiszon, i po raz pierwszy w życiu latam. Podoba ci się? Spytała słoniczka. Jeszcze jak! Słysząc uszczęśliwionego małpiszona, słoniczka uniosła się jeszcze trochę wyżej. Korona palmy nieco się pochyliła i małpek dojrzał ogromny dół, jaki powstał po wyrwanych korzeniach. Moja palma wyrwała się z korzeniami! Wykrzyknął rozpaczliwie. Słoniczka od razu posmutniała i w tej samej chwili wszyscy razem spadli na ziemię. Z palmy posypały się kokosy. Spójrz, udało się, zasadziła się z powrotem! Małpek obiegł w podskokach palmę. Słoniczka siedziała obok, masując sobie łapki. Bardzo się potłukłaś? Nie, odparła słoniczka, nie bardzo. Poczęstuję cię kokosem, jeśli masz ochotę, zaproponował małpek.
To zawsze pomaga. A następnym razem, jak będziemy lecieć, zostawimy palmę w spokoju. Chcesz ze mną latać? Zdziwiła się słoniczka. Bardzo chciałbym, wyznał małpek. I zostaniemy przyjaciółmi? Pewnie. No to wskakuj mi na grzbiet szybko i trzymaj się mocno, zawołała słoniczka wesoło. Ledwie wyruszyłam w świat, a już mam przyjaciela. Świat jest piękny. I poszybowali w stronę wysokich, piaszczystych wydm. Słoniczka płynęła spokojnie po rozgrzanym pustynnym niebie, a małpek, któremu małpich figli nigdy nie było dość, w locie fikał na jej grzbiecie koziołki. Podmuchy wiatru były łagodne, coraz łagodniejsze, aż wreszcie wiatr całkiem ustał. Tu możemy wylądować, zawołał małpek i wskazał wydmę pod ich nogami. Nie umiem lądować, zawołała rozweselona lotem słoniczka. Przecież już raz wylądowaliśmy. To przez przypadek, wyjaśniła słoniczka. Jak to przez przypadek? Zaniepokoił się małpek. Zrobiło mi się smutno. A teraz nie jest ci smutno? Nic a nic. Słoniczka roześmiała się beztrosko. Słońce prażyło. Wiatr, który mógłby przynieść ochłodę, zupełnie o nich zapomniał. Mam dość, odezwał się małpek. Napiłbym się kokosowego mleka, pohuśtałbym się na gałęziach, a potem w cieniu palm uciąłbym sobie drzemkę. Wiesz co? Chyba dam radę skoczyć na szczyt tej wydmy. Mówiąc te słowa, małpek dał susa. Słoniczka w pierwszej chwili uniosła się jeszcze trochę wyżej w górę, bo bez niego stała się lżejsza, ale zaraz potem opadła na wydmę obok małpka. Ale mnie nabrałaś, zawołał małpek. Wcale cię nie nabrałam. Ale przecież wylądowałaś, bo mnie zostawiłeś i zrobiło mi się smutno. Przyjaciele nie zostawiają jeden drugiego w potrzebie. Nie, masz rację, że nie, przyznał małpek. To się już nie powtórzy, słoniczko. Przynajmniej przestaliśmy bujać się na niebie. Co teraz robimy? Zapraszam cię do mnie, na kokosy i banany, do małpiego gaju. I tak, na samą myśl o kolacji, mocno już zgłodniali i spragnieni, wyruszyli oboje pośpiesznie w drogę powrotną, w dół stokiem wydmy.
Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Was do wysłuchania następnego odcinka. Małpka i słoniczkę czekają nowe przygody i pewien paskudny ktoś. Czytała pani Agnieszka z biblioteki.